Do końca tygodnia będzie nam towarzyszyć pochmurna i chwilami również deszczowa aura. Według prognoz synoptyków na powrót słońca musimy zaczekać do przyszłego tygodnia. Angelika Bednarska, witam Państwa i zapraszam na aktualne prognozy. Dzisiejszy wieczór w większości regionów upłynie z bardzo pogodnym niebem. Chmurzyć będzie się jedynie w Polsce północnej. No i tutaj mieszkańcy mogą spodziewać się okresowych opadów deszczu, a także lokalnych burz. W nocy niebo rozpogodzi się, a termometry wskażą od dziesięciu do maksymalnie czternastu stopni w pasie wschodnim. Wiatr na ogół będzie słaby i umiarkowany. Z kolei jutro w dalszym ciągu będziemy pod skrzydłami ośrodka niżowego, a to oznacza kontynuację bardzo niestabilnej pogody. Przez cały dzień pogodnie i też słonecznie będzie jedynie w pasie od Łodzi po Warszawę, a w pozostałej części kraju dał sobie znać deszczowy front atmosferyczny i niewykluczone są również burze. Na termometrach zagoszczą bardzo zróżnicowane temperatury. Średnio będzie to od dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni. Najcieplej na Podlasiu, tutaj nawet dwadzieścia pięć, a najchłodniej w okolicach Szczecina oraz Rzeszowa. Od piętnastu do maksymalnie osiemnastu. Spójrzmy teraz na mapę dla naszego województwa. Otóż w tych najbliższych godzinach nad regionem przeważać będą jeszcze frontowe chmury, które przyniosą okresowe opady deszczu i mrzawki. W wielu miejscach naszego regionu może także zagrzmieć. Noc będzie już pogodna, z temperaturą na poziomie od jedenastu do dwunastu stopni w części północnej. Z kolei jutro, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części dnia, zachmurzenie będzie dość duże, pojawią się opady deszczu i po południu niewykluczone są również burze. Temperatura maksymalna nie przekroczy dwudziestu czterech stopni w Bydgoszczy. Nastąpi teraz niewielki spadek ciśnienia i w południe barometry wskażą tysiąc osiem hektopaskali. Na teraz to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za wspólny czas i oczywiście życzę udanego wieczoru. Do zobaczenia.